Dobry wieczór, witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. Są z nami przedstawiciele G T K Gliwice. Witam serdecznie pana trenera Pawła Turkiewicza oraz zawodnika zespołu Aleksandra Busza. Aleksander, twoje zdanie o dzisiejszym meczu.
Gratulacje dla drużyny przeciwnej. Myślę, że zagrali dzisiaj bardzo dobre spotkanie. Przede wszystkim mentalnie nas <clears throat> dzisiaj rozbili. Co do naszej gry, to przez, myślę, dwadzieścia pięć minut walczyliśmy jak równy z równym. Szliśmy w łeb w łeb. Później niestety coś w nas pękło i siad-, siadła nam głowa i to jest rzecz, nad którą musimy pracować.
Dziękuję. Czy są pytania do Aleksandra? Aleksander, możesz uciekać do szatni. Dziękujemy. I panie trenerze, proszę o pana podsumowanie dzisiejszego meczu.
No cóż, no, myślę, że wynik nie jest do końca adekwatny za całą istniałą sytuację. Tak jak Olek powiedział, dwadzieścia pięć minut, trzymaliśmy się, zabraliśmy więcej piłek. E, procentowo gdzieś tam mieliśmy problemy, a drużyna przeciwna w ważnym momencie, po tej bardzo długiej przerwie, no, tu nie chodzi o gospodarza, ale no, nie może tak się to odbywać, że po pięćdziesięciu minutach nie ma dwudziestu czterech sekund, nie ma nic, ja nic nie słyszę. To, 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 to tak nie mogą się odbywać zawody na poziomie ekstraklasy. Ja wiem, że przepisy pozwalają, ale to na pewno nie pomogło nam. Okej, nie szukamy tutaj wymówki, ale to dziwnie to <laughs> wyglądało. Na pewno King, bardziej doświadczony zespół, wykorzystał to w stu procentach, natomiast u nas gdzieś to siadło, było tam minus, minus pięć i, i potem do końca tej drugiej, trzeciej felarnej, kolejnej karty zdobyliśmy tylko dwa punkty. Na pewno to nie, nie pomogło i, i, i no chciałem, żeby mecze się odbywały w normalnych warunkach, nie tak, bo to, to na pewno gdzieś tam wypacza, okej. Wyszło tak jak wyszło, natomiast no, Na pewno gdzieś tam mała rzecz w tym miała wpływ, ale drużyna gości wykorzystała to skrzętnie, wygrała. Nie poddajemy się. Wracamy do domu, mamy kolejne ważne mecze i, i tym się skupiamy.
Dziękuję, panie trenerze. Czy są pytania? Tak, Kuba?
Panie trenerze, mam dwa pytanka. Pierwsze to takie organizacyjne, choć się sam zastanawiam, po ilu minutach w czasie tej awarii moglibyście już odmówić dalszej gry? No bo za długo, bo nie wiadomo, kiedy się to skończy. Czy, czy był taki jakiś taki, nie wiem, w rozmowie z komisarzem na przykład. Z...
Nie chcę się wypowiadać na temat komisarza. Nie wiem, z tego co tam ktoś mi mówił, po godzinie zawody mogą zostać przerwane, ale to nie o to chodzi, żeby się zawody przerywały, tylko no nie może tak to wyglądać, no, że pięćdziesiąt minut czekamy na wymianę koszy, nagle się okazuje, że nie ma dwudziestu czterech sekund. Pani, ja nie mam do tej pani pretensji, ona coś, ja nic nie słyszę, bo kibice, zawodni-, jak ja nie słyszę, no to zawodnicy na boisku tak samo i, i to są takie małe rzeczy, które no, nie pozwalają grać w jakichś normalnych warunkach. Okej, to nie umniejsza zwycięstwu gospodarzy, tylko no szkoda, że tak to się wytoczyło, no, nie mam na to wpływu, natomiast nie, no przecież wiadomo, że to chodzi o rywalizację sportową, to nie, nie tędy droga, żeby uciekać w jakieś takie rzeczy i nawet nie brałem tego pod uwagę, tylko no, trwało to troszeczkę za długo.
Drugie pytanko związane bardziej z systemem gry pańskiego zespołu, no bo do tej dwudziestej piątej minuty nie wydłużaliście zbytnio swoich akcji i spodziewałem się nawet, że możecie się lepiej odnaleźć w takiej grze bez zegara, sekundnika, ale no coś nie zaprocentowało i że może większa energia, no bo King bardziej doświadczony dostał trochę więcej czasu, odpoczął.
Ciężko mi, nie wiem, to co powiedziałem, to wykorzystali to bardziej niż my, natomiast yy, nie wiem, no gdzieś tam Mario Ring poczuł jakiś tam problem z łydką, Kacper po chorobie i, i takie są małe rzeczy, które wszystkie wpływają na to. Kacper wziął pierwsze jakieś rzuty, gdzieś ktoś nie trafił, daliśmy im za łatwo zdobywać punkty. No, wiele takich małych rzeczy, które miało znaczenie w, na końcowy wynik, nawet na końcowy wynik trzeciej kwarty, która po prostu się skończyła tak, jak się skończyła i ona miała jakby decydujący wpływ. No, na pewno nie pomogło to zawodnikom ta przerwa, ale no, pierwszy raz brałem uwagę, <laughs> udział w czymś takim, także ciężko mi jakby się do tego odnieść, nie?
Dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękujemy panu bardzo.
Dziękuję.
Dobry wieczór, witamy Państwa na drugiej części pomeczowej konferencji prasowej. Są z nami przedstawiciele Kinga Szczecin. Witamy serdecznie pana trenera Arkadiusza Miłoszewskiego oraz zawodnika zespołu Szymona Wójcika. Szymon, twoja opinia o dzisiejszym meczu.
Dzień dobry i dziękuję po pierwsze zespołowi z Gliwic za walkę i jednocześnie przepraszam za zaistniałą sytuację w połowie meczu, ale dziękuję za tą walkę. W pierwszej połowie zdecydowanie mieliśmy problem ze zbiórką ofensywną, ale po paru słowach w połowie meczu przez trenera zmieniliśmy nastawienie i zaczęliśmy grać po pierwsze szybciej, dzielić się lepiej piłką i zbierać, bronić, bronić znacznie lepiej i zbierać piłkę tak, żeby zespół z Gliwic nie mógł nabrać swojego rytmu, rytmu, który miał w pierwszej połowie i dzięki temu wydaje mi się, że wygraliśmy ten mecz. Wszyscy stanęli na... zrobili to, co mieli zrobić i udało się ten mecz wygrać ponad dwudziestoma punktami. Dziękuję.
Dziękuję, Szymon. Czy są pytania do Szymona?
Ja tak, jeśli mógłbym wykorzystać okazję, to może się nieco mnie zainspirował z podziękowaniem i przeproszeniem. Szymon, była taka sytuacja po meczu w Maladze, że dostałeś zdjęcia ojca z występu w Maladze. Poprosiłbym cię o komentarz, czy to cię zaskoczyło, czy byłeś na to przygotowany.
Um, nie byłem, nie, znaczy się, miałem z tyłu głowy, że coś takiego może się wydarzyć, że dostanę jakiś prezent, czy właśnie przypomnienie o tym, że tato grał w Maladze. Pamiętam, jak byłem kiedyś we Francji w zespole, jak grałem tam u Espoir, U dwadzieścia jeden i byliśmy na meczu wyjazdowym. Graliśmy z jakimś meczem też, z jakimś zespołem chyba właśnie na wyjeździe i też zrobili to samo. Wręczyli mi zdjęcie mnie i mojemu bratu, więc nie wiem, czy to jest taka kultura europejskich zespołów, ale naprawdę bardzo miło ze strony Malagi, że przypomnieli tatę i jego karierę w Maladze. Naprawdę wielki szacunek do zespołu i szczerze bardzo dziękuję.
To wracając jeszcze do dzisiejszego spotkania, statystycznie bardzo dobrze wypadłeś. Też czujesz, że coś może pozytywnie zaiskrzyło?
E, tak, pozytywnie wypadłem. E, nabrałem dobrego rytmu. Koledzy szukali mnie na boisku, widzieli mnie na otwartych pozycjach. E, byłem w stanie to wykorzystać i e, przełożyło się to na wynik, więc e, to nie jest tylko moja zasługa, a zas- zasługa całego zespołu, łącznie ze sztabem trenerskim.
Okay.
Jeśli nie ma więcej pytań, Szymon, dziękujemy. Jesteś wolny.
Okej, dzięki.
Dzięki, Szymon.
I panie trenerze, poproszę o pana pomeczowy komentarz.
No, zacznę od tego, od tej nieszczęsnej sytuacji, która się wydarzyła w, pod koniec trzeciej kwarty, na którą nie mieliśmy wpływu. To mogę tutaj podziękować, zespo-, przeprosić przepra-, przede wszystkim zespół z Gliwic. To nie jest nasza wina, to są, to są jakieś rzeczy martwe, które nie zadziałały i czy zepsuły się i później mieliśmy problem z ustawieniem tych koszy. Ja grałem już takie mecze, że kiedyś grałem tak, że, że było opóźnione o kilka godzin nawet mecz, bo przypomnę, jak Trefl, Trefl Sopot awansował do Ekstraklasy, bo niewielu pamięta i zrobili pierwszy mecz w Ekstraklasie, uf, bardzo dawno temu. Odpali, odpalili fajerwerki i, i, i zadymiło całą halę. No ale okej, okej. Tylko mogę przeprosić ze swojej strony. Oczywiście to nie jest nasza wina i, i teraz wracając do tego, do, do meczu. Mieliśmy problem na początku przede wszystkim z obroną pick and rolla i z ich zbiórkami w ataku. Bardzo agresywnie szli na zbiórkę. Oczywiście dużo rzutów nie trafili, bo oni bazują na rzucie, mają świetnych strzelców i o tym wiedzieliśmy. Natomiast dzisiaj nie mieli tego rytmu rzutowego, ale zbierali piłki i, i z tym mieliśmy problem. Mała korekta, mała w, w, w trzeciej kwarcie. Gdy już złapaliśmy rytm, wydawało się, że gramy naszą koszykówkę i obrona, i szybkie ataki, i, i egzekucja w ataku. Nagle wy-, przydarzyła się ta sytuacja, której się bardzo bałem, bo, bo ta sytuacja wybija z rytmu. No, okazało się, że bardziej ta, ta sytuacja wybiła z rytmu zespół G T K, który kompletnie stanął, można powiedzieć, po, po, po tym. Nie wiem, może liczyli na coś innego, gdzieś tam, to tr-, trudno mi powiedzieć. Bałem się też, tak samo jak oni, że ten rytm stracimy i tutaj y, trzeba powiedzieć, że chłopaki stanęli na wysokości zadania y, i ten rytm gdzieś y, jeszcze, że tak powiem, y, w, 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 puścili na wyższy level y, i bardzo szybko odjechaliśmy. Tak? Po tej przerwie to mi się wydaje, że tam do dwudziestu punktów to po trzech, czterech minutach już było przewaga dwadzieścia punktów i do końca kontrolowanie wyniku, ale na pewno na początku nie było tak kolorowo. Dziękuję.
Dziękujemy, panie trenerze. Czy są pytania? Kuba?
Panie trenerze, a nie bał się pan, że pan komisarz w końcu nie uwierzy w to, że te kosze zostaną wymienione skutecznie i ten mecz, nie wiem, zostanie przełożony na jutro albo no na jutro to chyba
Takie obawy są, ale tak, nie wiem, czy pan wie, że tych meczów nie można przekładać.
nie, to
Nie, to jest, jeżeli nie, niesprawna jest hala, to, to jest walkover, tak? To oczywiście, że się bałem. A już zacytowałem jeden mecz, w którym grałem. Grałem też w, w Stargardzie, przepraszam, w Starogardzie Gdańskim, bo tutaj, żebym nie pomylił, w Starogardzie Gdańskim, gdzie dach przeciekał i też mecz opóźnił się. To z, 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 ze Stalem Zielona Góra graliśmy i też nie, już nie pamiętam, ile ten mecz się opóźnił, nie mogli powstrzymać deszczu, że tak powiem. I to, to oczywiście takie rzeczy się zdarzają, no ale na to trzeba być przygotowanym. A wy, wy, wygląda na to, że my nie byliśmy w stu procentach przygotowani. My, mówię, organizacja cała i hala.
Znaczy, a w których halach są dodatkowe konstrukcje z koszami?
Wie pan co, zaczęliśmy oczywiście, bo regulaminy się czyta przed ligą, a nie teraz, ale oczywiście jak się coś wydarzy, to jesteśmy mądrzy po szkodzie i zaczęliśmy czytać regulamin P L K i mówi o dodatkowej tablicy, dodatkowej obręczy. Nie ma mowy o, o, o całej konstrukcji kosza, natomiast cała konstrukcja kosza jest potrzebna w, w rozgrywkach B C L i być może dlatego, że gramy w B C L, mieliśmy przygotowane i trzeba wymienić dwa kosze, żeby były takie same. I mieliśmy przygotowane te dwa kosze, natomiast no to wiadomo, że się w czasie odłożyło ustawić, teraz się okazało, że dwadzieścia cztery sekundy nie działa. Takie rzeczy się też zdarzają.
Panie trenerze, po raz drugi z rzędu ta sama piątka? Czy
Ale o czym?
startowa naszego zespołu?
Ja proszę, ja, ja tak nie, nie, to znaczy, o, o, o co pan pyta, czy drugi raz z rzędu?
Czy na dłuższy czas już ten, ta konstrukcja Mazurczak, Woodward, Nicholson, czy jednak to zależy?
Nie, no będziemy zmieniać w zależności od przeciwnika, w zależności jak to, kto będzie pracował i tak dalej. Na razie cały czas się z siebie uczymy, to jest ciekawe, wie pan, bo dalej tego rytmu nie ma, mądrości w ataku, egzekwowania, no dużo, dużo, dużo mamy jeszcze do, do poprawy.
Ja myślę, że w drugiej połowie to już naprawdę bardzo fajnie wyglądaliście.
No tak, to wie pan co, no teraz to... Ja zawsze twierdzę, y, czy mamy się cieszyć, że, że przegraliśmy dwoma, trzema albo coś, y, nie mając swojego rytmu. Jak, jak będzie nasz rytm, to wtedy powiem. Dalej uważam, że tego rytmu szukam.
Teraz dłuższa przerwa, no dłuższa to trochę też przesada, no w niedzielę kolejny mecz, ale nie ma meczu w środku tygodnia. Trochę da pan odpocząć, czy jednak...
Nie, nie, już odpoczęliśmy i musimy potrenować, bo widać, że musimy trenować. No musimy trenować, trenować, łapać rytm. Mamy niedziela Gdynia, wtorek Ostenda w domu. Mecz klucz
Tak, to prawda.
do wszystkiego.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Życzymy dobrej nocy.
Dobrej nocy.